Dlaczego po prostu tego nie zrobisz? Dlaczego nie zrobisz czegoś, co by ci spełniło twoje marzenia, tylko w obawie przed opinią innych, tylko w obawie przed tym, że może się nie udać? Tak, może się nie udać, ale nauczysz się na błędach i następnym razem może zrobisz to lepiej, po prostu. Więc nie bój się tego, żeby spróbować zacząć. Po prostu to zrób. Po prostu spróbuj zacząć i jak ci się nie uda, wyciągnij wnioski z tego, spróbuj jeszcze raz. I to nie jest tak, że czekając na coś, że oglądając więcej filmów o tym, nagle będziesz wiedzieć o wiele więcej, że nagle ci się uda za pierwszym razem. Nie, jeżeli spróbujesz i faktycznie ci się nie uda, wyciągniesz więcej wniosków niż oglądając cały czas filmy o tym, jak to zrobić. I wiem, że teraz myślisz o czymś z tyłu głowy, jeżeli to słuchasz, bo każdy ma marzenia. Każdy ma coś, co by chciał w życiu, żeby się spełniło. I dlaczego to nie możesz być ty? Dlaczego oglądasz ludzi, którym się udało, zamiast spróbować samemu to zrobić i myśleć, że a, oni są inni, ja nie jestem taki, mi się nie uda. I od razu nakierujesz siebie na to, że i tak ci się nie uda. Po prostu spróbuj. I dlaczego to nie może być ty? Dlaczego ty nie możesz być za tym ekranem? I dlaczego ludzie nie mogą cię oglądać? Dlaczego ty nie możesz tego zrobić, nie możesz założyć tej firmy i dlaczego ludzie nie mogą kupować od ciebie? Wystarczy naprawdę spróbować. Jak zaczniesz iść i się wywalisz, po prostu wstań i dalej. Jak wstaniesz, pójdziesz dalej, wywalisz się znowu, znowu wstań, idź dalej. Jak nie będziesz umieć wstać, to się zacznij czołgać. Wszystko, byleby pójść do przodu. Naprawdę. To nie jest aż takie ciężkie, jak ty myślisz. Ci ludzie, którym to się udało, nie są aż tak inteligentni, jak ty myślisz. Oni po prostu to zrobili. Oni po prostu spróbowali. Oni faktycznie poszli do przodu i faktycznie nie zatrzymywali się, ani nie zaczęli się cofać. To ty po prostu, myśląc o tym, że ci się nie uda, cały czas się cofasz. A oni zamiast przejmować się tym, że im się nie uda, po prostu szli dalej. I może też się przejmowali tym, że się nie uda, ale przynajmniej spróbowali. I jak spróbowali, to albo im wyszło, albo nie wyszło. Ale ty widzisz te osoby, którym wyszło, więc dlaczego ty nie możesz być tą osobą? I ty widzisz tylko i wyłącznie tą wygraną. Ty widzisz tylko i wyłącznie ten ostatni proces tego, jak ktoś tam jest. Ale większość tych ludzi, żeby dojść do tego ostatniego poziomu, gdzie im się udało, gdzie mają wszystko już gotowe, mają rozplanowane, gdzie mają tą firmę, gdzie mają ten duży kanał, ty nie widzisz ich całej drogi, którą musieli pokonać do tego, żeby to osiągnąć. I tą drogę ty też byś mógł przeżyć. Ty też byś mógł wrzucać te filmy codziennie, tylko po to, żeby coraz lepiej mówić, tylko po to, żeby coraz lepiej eksponować się, tylko po to, żeby ludzie cię faktycznie oglądali. Naprawdę, jakbyś wrzucał jeden film dziennie i jedna osoba dziennie by cię więcej oglądała, to w setnym dniu byś miał 100 osób. Po roku byś miał 365 osób, które cię faktycznie oglądają. Po 3 latach byś miał 1000 osób, które cię faktycznie oglądają. I te 1000 osób, nawet jakby ci przesłało 10 zł, masz 10 tysięcy złotych miesięcznie. Jakbyś 1000 osób przekonał, żeby Zasubskrybowali cię za 10 zł miesięcznie, masz 10 tysięcy złotych miesięcznie. Jesteś w stanie z tego wyżyć. Naprawdę, jesteś w stanie żyć z takich rzeczy, ale musisz spróbować, musisz przerodzić swoją myśl w faktyczne działania, tylko po to, żeby te działania ciągnęły cię dalej. Żebyś mógł nauczyć się na błędach, żebyś mógł pójść krok do przodu. Może dwa kroki do przodu, może trzy, może zacząć biec, a może po prostu czołgać się, byleby iść do przodu. Więc naprawdę spróbuj i teraz ci nie będę mówić, co masz spróbować, bo ty dokładnie wiesz, tam z tyłu głowy coś siedzi i dokładnie wiesz, co chcesz spróbować. Więc rób to. Po prostu to zrób.